No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dek$ i witam was już w kolejnym odcinku z Minecraft Games. Em, weźmy sobie naszego snajpera i rozpocznij, rozpocznijmy, przygotujmy się. O, tu widzę typek ze skinem, tam też, no widzicie, jednak potrafią ludzie e, z premium grać, nie jestem sam. Em, dwa, jeden i start. Wow, wydaje mi się, jakbym to tylko ja zdążył. Em, weźmy sobie wszystkie przedmioty, małe szanse, że coś dziabnę. Ale dobra. E, Tu ludzie zaczynają się bić i myślą, że to zada im damage to, że klepią ich, ale dopóki jest czas przygotowań, nie da się paść, więc nie wiem, po co oni się biją. Ale dobra, e, walić to. Mm, nie powinniśmy się teraz skupić na tym, tylko na tym, żeby zdzia- dziabnąć jak najwięcej skrzyneczek. E, weźmy sobie skrzyneczkę stąd i jeszcze tam. Będziemy mieć jakieś cztery skrzyneczki, jeśli uda mi się. O, nice. Mój plan. A powinien się udać. E, teraz powinniśmy wspiąć się na sam czubek tego e, dźwigu. Mam nadzieję, że nikt nam w tym nie przeszkodzi. E, fajnie by było. <laughs> W każdym razie. Tak, mój nowy skin. Łódź, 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 łódź. E, typek tam musi być. E, na szczęście mam całkiem spoczko sposób na to, żeby mnie nie strącił. E, ale spoko. Mm, weźmy sobie stąd skrzynkę. E, wejdźmy sobie tutaj. Lol, on ma kamienny miecz. No i mamy kamienny miecz. Nice one. Takim oto sposobem dziabnęliśmy sobie kamienny miecz. E, typowi coś nie wyszło, ale całkiem spoko, że mamy kamienny miecz. No niestety coś mu nie pykło. <laughs> Em, dobra, weźmy sobie jego rzeczy. Weźmy sobie jego kamienny miecz, który nie wiem dlaczego jest strasznym lowem. Em, znaczy się słaby, nie wiecie, na wyczerpaniu. Można by powiedzieć, że jest już na wyczerpaniu. I mam dla was parę fajnych informacji, głównie to takich, że stworzyłem własny texture pack, em, którego chyba nie udostępnię, choć nie jestem pewien. Musielibyście mnie w jakikolwiek sposób przekonać do tego, że mam wam to udostępnić. Em, może zrobię to na paruset widzów, e, może dwustu, może stu, może jakiś specjal z okazji pięćdziesięciu, stu lub dwustu, albo większej liczby. Oczywiście nie jestem pewien, jaka to będzie liczba i nie wiem, czy wam go udostępnić, ponieważ zajęło mi trochę czasu to, jak go, em, jak go składałem, tak? Ponieważ złożyłem go z paru tekstur packów, można powiedzieć, że to jest taki mini, em, mini, jak się nazywa, P V P texture pack, ale że ja tak nie przepadam trochę za P V P, więc postanowiłem sobie zrobić taki własny, który całkiem jest spoko. Taki texture pack, który, e, tylko trochę tam, e, upodoba grę.
Em, praw autorskich, nawet jeśli wam udostępnię, to jeśli zostanie on zmodyfikowany, to mógłbym was posądzić o prawa autorskie. Em, jeśli udostępniłbym, jeśli dana osoba w jakiś sposób ukradła mi to z komputera, no mógłbym też to osądzić. Nie wiem w ogóle po co o tym gadam, tak mi po prostu wpadło do głowy, że wiecie, prawa autorskie. Em, dobra, przydałby się... Czekajcie, czy tam czasami nie był crafting table? Jeśli był, to po prostu zbawienie. Bo na tej mapie crafting table to jest po prostu złoto. Bo znam trochę tą mapę, ogarniam ją. Mam nadzieję, że mm, będzie tu crafting table. Nie, niestety nie ma crafting table. No niestety. Dobra, zejdźmy sobie na dół. Może posortuję sobie jakieś przedmioty. What the fuck. A to zejście to się wydaje tak jakby taki dziwny tunel. Um, dobra, nie widzę tu takich żadnych śmieciowatych przedmiotów oprócz tego, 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 um, tego. No i tej skórzanej zbroi, która jest mi już niepotrzebna. Um, mój pies. Ta. Kocham go. <laughs> Mój biedny piesio. No niestety, wiecie, jest pierwszego stycznia. Um, to oznacza, że jest już dwa tysiące czternasty. Jest mocnie. Wiecie sami, o co chodzi. O, mamy Enchanting Battle. E, Battle of Enchanting, nie wiem. Um, odkryłem, że jak podskoczycie i rzucicie potę pod siebie, dostaniecie wię-, e, więcej expa. Um, całkiem spoczko. Weźmy sobie ten cały kamienny swordzik. E, lagi youtuber. Aha, ale śmieszna nazwa, bo typek uważa się za youtubera. YouTuber. A. YouTube, youtubera. No nie, nie wiem, jak to się wypowiada. Wiecie, ja tu tylko sprzątam, biegam, kradnę skrzynki. Taki tam cygan za trzy złote z Biedronki, ale to cii, nic nie słyszeliście. Em, dobra, w każdym razie wiem, gdzie są skrzynki tutaj, ogarniam tą mapę. Paręset tysięcy razy grałem, e, na tej mapie, więc ją ogarniam. Mm, teraz będziemy sobie szli bardziej tam na drogę. Em, i będę się starał oczywiście... Em, co ja robię? Będę się starał... No. Kako. A może jeszcze kakao. <laughs> Tak, do cześć, z tej strony kakao. <laughs> Dobra, koniec tych joke'ów. Bądź, bądźmy trochę chociaż poważni, chociaż trochę. Um, dobra, pójdziemy sobie tam, tam są samochody, mm, w tym zielonym jest skrzynka. Um, potem mamy domki, chyba miasto. Chyba tak.
O, tak, buty. Aha. Nice one. Dobrze wiedzieć, wcześniej jak grałem przed e, tą rudę, rundę. O, udało mi się tutaj doskoczyć. Nareszcie. Myślałem, że nie da się tu doskoczyć, a jednak się da. Um, dobra. Zjedzmy sobie e, e, steaka, nie będę tracić na... No w sumie to w ogóle nie będę tracić nic. Um, da się, H P się respi nawet z połową. Typek sypnął, to się typka pozbiera. Um, miał spodnie? Miał. Miał hełm? Miał. E, nie miał już chyba nic ciekawszego. Um, wejdźmy sobie teraz tutaj. Nikt za nami nie szedł, w każdym razie ja już, wiecie, trochę się obesrałem, um, ale wywalmy to. Um, nie jest mi to potrzebne do żadnego szczęścia, a tylko mi zajmuje miejsce. A tak jak mówiłem o crafting table, to nadal go potrzebuję. W poprzednim odcinku, znaczy się w poprzednim, w poprzedniej, poprzedniej próbie nagrania też potrzebowałem um, crafting table, ponieważ miałem wtedy cztery żelaza, ale mądry ja postanowiłem zeskoczyć z dużej wysokości i po prostu padłem. Ale to myślę, że już sobie spokojnie wrzucimy na YouTubka, będzie sobie na YouTubku. Oczywiście, oczywiście, tak, oczywiście. Um, weźmy sobie stąd jedzenie, buty, tak, dobra, spoczko. Um, tak, udało mi się tutaj doskoczyć. Teraz sobie rozwalimy tutaj krzaki, mm, czy się krzaki, drzewo, znaczy się liście drzewa. Jezus Maria, przyjężyczenia lever, Rever Pro. Yeah, <laughs> taki tam parkour, wiecie. No mówią, że parkour jest ki... O, się typek rozsypał. Czekajcie, czy to nie ja z tamtej gry? Chyba to ja tam z tamtej gry. Jestem przekonany, że to ja z tamtej gry. Bo czasami po prostu przedmioty z wcześniejszych gier zostają. I ja spadłem w tym samym miejscu, co tu. Idealnie w tym samym. Że miałem trochę inny ekwipunek. Ja mam nadzieję, że to nie ja. Mm, ale może... Nie, nie masz tu żadnych fajnych przedmiotów. Odejdźmy sobie stąd. Jesteśmy trochę zagrożeni w takim miejscu, pod względem takim, że jesteśmy na otwartej powierzchni, gdzie każdy może nas zabić.
Nie wiem, czy mówiłem, ale tego teksturpaka, ponieważ jest e, dla mnie bardzo ważny, nie udostępnię go tak wam od tego odcinka, tylko może jakiś specjal. E, może w specjalu, ale musielibyście mnie w jakikolwiek zachęcić do tego, ponieważ bez motywacji e, raczej żadnego, znaczy się motywacji, e, bez żadnego takiego, mm, tak po prostu od tak bym wam go nie dał. Zajęło mi trochę, go, trochę to czasu, e, zanim go zrobiłem, więc z pewnością nie dałbym go wam od tak, więc tak jak mówiłem, musielibyście jakimkolwiek sposobem e, pokazać mi, że zasłużyliście, tak? Um, Bottle of Enchanting, pierwszy level, przydałby się teraz Enchanting, Crafting Table, teraz to wszystko nam jest potrzebne. Jeszcze tylko skrzyne-, no jeszcze skrzyneczki są nam potrzebne. Um, wszystko po prostu, wszystko. Przynajmniej jesteśmy maśla-, maślanką, um, czyli typkiem w żółtej zbroi. Taka tam maślanka. Dobra, wejdźmy sobie tu. Przypomina mi to basen i chyba jest to basen. Tak. Miałem stuprocentową rację, że to jest basen. Dobra. Mm, tu powinno coś być. E, chyba widzę tam ułamkiem, ukradkiem, ułamkiem oka. Ukradkiem oka. Nie, wydawało mi się. Więc mamy team. Nice one. Dobra, ja idę sobie na spawn, bo nie chcę zadzierać z e, premade'em, ponieważ oni nie potrafią grać solo. Mm, takie cioty. Tak, takie cioty, mm, bo w premade'ach grają osoby, które nie potrafią wygrać gry samemu. Takie tam cioty, no wiecie. Uwierzcie mi, że żadna to frajda grać w prime... Fuck this shit. Nie mam golden apple. Dobra, zjedzmy sobie coś. Myślałem, że miałem złote jabłko. Byłem przekonany, że mam złote jabłko. Kompas. Tam jest. Dobra, idziemy na spawn, e, ponieważ tam duży, dużo się dzieje, a ja potrzebuję crafting table'a. Niestety muszę go po prostu mieć za wszelką cenę. Choćbym nie wiem co. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. Może tu będzie. Powiedzcie, że tu będzie crafting table. Proszę. <laughs> Come on. Chamstwo nad chamstwem, po prostu chamstwo nad chamstwem.
It is an uncontrolled fire.
Kinia, no kinia, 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 kinia. Ja chcę tylko głupią skrzynkę. Jesus. Ludzie. Jakbym was prosił o sześć diamentów, to jeszcze bym zrozumiał. Wiecie, diamenty, bardzo ważna rzecz, najdroższe w całej grze. Ale ja was proszę o jeden mały crafting table. Nic wielkiego. Nic wielkiego. Przedmioty w skrzynkach zostały odnowione. Hm. Może diamenty będą. Yeah, wymienię się diamenty za crafting table. <laughs> Nie, nie, nie. Um, strata byłoby mi tych, aha, diamentów. Mm, strata byłoby w ogóle. To by była wielka strata. Zresztą crafting table nie dałoby się po prostu dać komuś, ponieważ nie da się go postawić. Ponieważ nie da się postawić tutaj bloków, dosyć kijowe, ale tam już zdążyłem się przyzwyczaić, uwierzcie mi. Um, da się jakoś z tym żyć. Nie, to jest to miejsce, w którym nie ma crafting table. E, wiem to, ponieważ byłem tu już. Skrzynki tutaj też nie ma. Um, najlepiej było, jakby się stąd wycofali. Ale wolę to zrobić jak najłagodniej. A mogę jeszcze łagodniej. Wow, kolejny typek jest w domu. Za wybitni ludzie, ciekawe, ja też jestem w domu. Ciekawe dlaczego. No w sumie na laptopie jeszcze nigdy nie nagrywałem, jeżdżąc na przykład pociągiem, nie wyobrażam sobie, że siedziałem sobie w pociągu i nagrywał, gadał właśnie tak jak teraz. I ludzie by koło mnie siedzieli i mówili, ty, co to za jakiś pedał tam gada ciągle do siebie, no, naprawdę musi być jakiś idiota, ho, ho. Tak by było, wierzcie mi. Um, crafting table? Nie crafting table. Um, crafting table? Tylko jeden, proszę. Jeden, jeden. What? Co, co ja, co, co ja robię ze swoim życiem? Naprawdę, co ja robię ze swoim życiem? Czy jest skrzynka? I da się ją otworzyć. Um. O tak! Witam cię, diamencie. Co pan porabia? Mm, może pan sobie stoi, siedzi, leży. Fajnie było. Kiedyś pewnego razu, kiedy zabiłem typka, <laughs> okazało się, że z- miał diament, a z tego diamenta y, zrobił sobie e, diamentową łopatę. E, co było już naprawdę największym największym idiotyzmem, jakie dotąd spotkałem na e, M S G. Tak, M S G. Ponieważ wiecie, jakby się podtrzymało jeszcze jednego, znaczy się poczekało, poszukało jeszcze jednego diamenta, to macie dwa diamenty, patyk i macie, nie? Tylko że pytanie brzmi, jak się dostać em, do tego mm, diamenta. Bo nie trudem jest powiedzieć o diamencie, trudem jest zdobyć diament. Dobra, ja stąd szybko uciekam. Em, dobrze wiedzieć, bo nawet nie wiedziałem, że będzie em, wyliczanie, znaczy się odliczanie. Em, na czacie powinno to się wyświetlać, bo tak po prostu deathmatch to trochę mnie przeraża. Widzę, że tu typki z żelaznymi siedzą. Tak, e, została tylko, zostali tylko Premade. E, nie mam co bawić się z Premade'em, lepiej sobie pouciekać i poczekać, znaczy się poczekać, e, poszukać crafting table. E, bardzo chciałbym tego crafting table'a, miałbym jakieś większe szanse przeciwko im dwóm. A jeśli bym jeszcze wygrał, a raczej bym tego nie zrobił, bo nie miałem, nie mam blady, nie mam żadnych szans. Ale liczą się dobre chęci. Jabłko, patyki. Jabłko, patyki, wszystko jest, tylko nie crafting table. Ach! Szczyt zasranego chamstwa. Rob- Zdenerwowałem się, no bo no ile można, no bez przesady. Ja chcę tylko crafting table. Tylko crafting table. Jeden głupi crafting table. Stojącego lub leżącego na ziemi. <laughs> Nieważne. Żeby był. Żeby po prostu był. Może poszli sobie ze spawnu. Jeśli tak, to ja jestem nie po prostu nie wiadomo jak szczęśliwy. Nie wiem, taka cisza mnie ogarnęła, pomyślałem sobie nad pewnymi e, rzeczami, ale chyba raczej nie mam szans z tym. Stawię sobie patyki i to w jednym miejscu. Diamond zenchantowany sword. Ja z nim szans nie mam.
Dobra, czas objąć taktykę protection niż walczenie z nim. Diamentowany, zenchantowany miecz, to jest po prostu już epic, tym nie, z tym nie da się e, wygrać ani przegrać, a chyba on ma... Czy on ma Sonic Shoes? Powiedzcie mi tylko, że on nie ma Sonic Shoes. Jeśli ma Sonic Shoes, to ja już to przegrałem. Nie wiem nawet jak uciekać. To nie ma po prostu sensu. Dostałem, ja już to prze-, przegrałem. O! Trzeba jak najszybko, jak najszybciej objąć jakiś Campio styl. A nie uda mi się zrobić Campio styla. Mam, mam żelazny sword. Zdobyłem żelaznego sworda, a nadal wiem, że on ma zenchantowany diaks. Nie ukryjesz się przede mną, typo. No chyba cię coś swędzi. Śmiesznie by było, jakby go coś nie swędziało. O, masz łuk, to też e, fajna rzecz. Em, gratuluję ci mm, sukcesu. Tak, bardzo wielkiego sukcesu. E, jestem z ciebie dumny. Mam nadzieję, że padniesz w szczęśliwym nowym roku i że... No i tyle. Hm. Nie wiem co dalej, ale fajnie było, jak go rozłożyli. dwadzieścia minut odcinka, nice one. Nie, nie warto, nie warto, uwierzcie mi, nie warto. A ja musiałbym zenchantować ten mieczyk, żeby mieć jakiekolwiek szanse z tym typem. Ja będę tym mądrzejszym i ja sobie stąd ucieknę. <laughs> Wiecie, pomyślmy przez chwilę. Dobra, on pobiegł dalej. Możemy sobie zenchantować sword. Um, sharpness. Nice one! Takim sposobem udało nam się wykiwać go i zdobyć zenchantowany Sharpness Sword. E, Mamy teraz z nim jakiekolwiek szanse, mimowolnie, że on ma więcej tego damage'a, mm, to... O kurde. Nie spodziewałem się, że... Mm, po, możemy się pobawić też tak. Czekaj. Łodź, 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 łodź. Tak, on nadal ma ten diamond zenchantowany sword, więc to trochę lipnie, że w ogóle chcę się z nim bić. Lol, trafił. Co ja w tej chwili robię? Mm, dobra, uciekajmy sobie trochę w tą. Wiecie, trzeba nabrać takiego pewną taktykę na niego. No i co jeszcze? Może już dwa razy w miejscu i zablokowałeś każdy moje... O, nice one. No teraz trafił strzałą. Teraz to ja to wiem, bo słyszę. O... No nie wierzę w to. Jeśli on jest jakimś hakierem, to, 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 to musi być jakiś... To nie wiem, on chyba uczy się strzelać o daszki. Z Lola, no wiecie. Aha. League of Legends.
Um, dobra. Najlepiej było uciec i objąć, tak jak mówiłem, taktykę wysoko, tak żebyśmy mogli go... Kiedy on by za nami poszedł, to mógłby umrzeć. To by było całkiem spoko taktyka. Um, I wiem chyba jak i gdzie um, to zrobić. Tylko musiałem zwabić go na tamten, y, na taki żółty y, dźwig. Tak. O, strzała kolejna. Ciekawe, ile ty masz tych jeszcze strzał, ciekawe, stary. Um, dobra, weźmy sobie. Musimy po prostu biegać tak, byleby tylko nie prosto biegać, bo jeśli byśmy pobiegli prosto, to by nas wyeliminował. Um, smite. Nie wiem, co ja w tej chwili robię. Patrzę, jakie tu są fajne przedmioty. Pokpijmy sobie trochę z niego. Może diamencik znajdę. A raczej nie znajdę. Nadal myślę w tej chwili. Wygrałem! Jest! Wygrałem! Tak! Wygrałem to! Patrzcie, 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 patrzcie. Te. Tu piszę. Oto jest gracz Minecraft Kasa kropka P L został zabity przez Kako z Diamond Sworda. A potem gracz Kako siedem dziewięć osiem osiem został zabity przez Gattisto, czyli mnie z Iron Sworda. Proszę Państwa, oto tym sposobem wygrałem niesamowitą grę em, z Diamond z enchantowanym Swordem. Bardzo mu w każdym razie dziękuję e, za to, że zagrał ze mną. Em, pozdrawiam cię, chłopie. Możesz być pewny, że ten odcinek trafi na YouTube'a. Oczywiście ja się już z wami żegnam i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić pozytywnej oceny tego filmu. Em, więc co? Mm, życzę wam szczęśliwego nowego roku. Em, piątego mam imieniny, to taki mały szczegół. Ale dobra, już nie będę wam naprawdę przedłużać, bo to nie dość, że trwa już dwadzieścia trzy i pół minuty. Dobra, mm, to ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć!